Naprawdę cały czas idzie im rewelacyjnie. Posłuchajmy, co na ten temat, na temat tego meczu ma do powiedzenia zawodnik teamu S K Gaming. LeS, dzień dobry, słyszymy się po raz kolejny. Siema.
Dzień dobry, cześć, cześć, witam wszystkich.
Co powiesz nam o tym spotkaniu? Mówił nam Snatchy, że u nich dreszczyku na pierwszej mapie nie było, bo oni akurat gdy grają na polskie drużyny wiedzą, jak są stabilni, wiedzą, że można to wszystko jeszcze w końcówce wyprostować. Czy zatem po waszej stronie pojawiła się taka, e, taka mała nadzieja, taka nutka nadziei, że może uda się wyszarpać Wiśle pierwszą w tym sezonie mapę, którą by przegrali?
No oczywiście mieliśmy taką nadzieję, że się uda, tym bardziej, że mieliśmy tak naprawdę wszystko, aby to się stało. Nie spodziewaliśmy na początku meczu też, że będziemy mieli też taką przewagę i możliwości. Graliśmy swoje, dwie osoby tak naprawdę dzisiaj yy, tak naprawdę debiutowały. Wajmi dzisiaj na standinie u nas zagrał, z uwagi na to, że Skit nie mógł grać, także tak naprawdę to nasza cała gra dzisiaj yy, była yy, for fun, że tak to określę.
Mhm.
Bawiliśmy się tą grą i mieliśmy już nadzieję, był taki moment, że prawie się udało.
Właśnie, opowiedz nam o tych zmianach wewnątrz drużyny. Nie było Pata Jonesa, tego trochę spodziewaliśmy się, to już braliśmy z automatu, ale tak jak powiedziałeś, Skit dzisiaj nie mógł grać. Czym spowodowane są te zmiany? Może bardziej, może nie czym są spowodowane, ale czy to jest w jego przypadku chwilowe, tylko na dziś, tylko na ten jeden mecz i jak bardzo wpłynęło to na grę teamu S K Gaming w tym spotkaniu? Jak dużo musieliście dostosować, zmienić, a może zupełnie nic, bo chłopacy wiedzieli, co mają robić?
Z pewnością musieliśmy dużo rzeczy zmienić, dlatego traktowaliśmy ten mecz bardziej na luzie, chcieliśmy troszeczkę doświadczenia zdobyć. Oczywiście dopiero Philly do nas dołączył do drużyny przed nowym sezon, sezonem S A, także dopiero trenujemy, parę rzeczy pozmienialiśmy.
Mhm.
Jeszcze dzisiaj Skita nie było, musiał zagrać za niego stand-in, także dzisiaj nie napalaliśmy się tak naprawdę na to spotkanie.
Obiecujący start z tych treningów z Fylim zatem, no bo dzisiaj na overpassie do trzynastu na Daście też walka, szczególnie na początku drugiej połowy. Za to LeS, wielkie brawa dla ciebie, dla całej drużyny. Dziękuję za tę rozmowę. Do usłyszenia już niedługo, być może, być może z punktami, być może ze zwycięstwem.
Dziękuję.
Na razie.
Hej.